Każda z pani już za moment powie kilka słów o sobie, co ją interesuje, jakie są marzenia, już dosłownie za parę sekund.
To był mój pierwszy raz. Oczywiście pewnie jak każda dziewczyna czułam trochę tremy, ale tańczę w kanierowcach i mimo wszystko już trema była o wiele mniejsza.
Głośniej! Ale szczędzicie te dłonie, naprawdę.
Zamierzam w październiku iść na studia. Jeszcze dokładnie nie wiem, na jaką akademię, ale na pewno będzie to Akademia Medyczna. Będę studiowała oczywiście kierunek lekarski i w przyszłości zamierzam zostać lekarzem.
Brawa, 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 brawa. Brawa, brawa, naprawdę, śmiało.
A powiedz, jakie są twoje główne marzenia? Będzie to związane z modelingiem?
W tej chwili jeszcze nie wiem, ale na pewno moim priorytetem będzie oczywiście leczenie ludzi. A w tej chwili będę się zastanawiała nad moją przyszłością. <laughs>
Jeszcze raz wielkie podziękowania. Chwila dla fotoreporterów. Dziewczyny, przejdźcie do przodu, może troszkę.